Ziemia. Spokojna planeta usytuowana gdzieś we wszechświecie, na której toczy się zwyczajne życie milionów ludzi. Niestety nagłe bombardowanie meteorytów doprowadza niemal do kresu cywilizacji. Na szczęście oprócz meteorytów na Ziemię spadają nieznane dotąd kryształy. Zafascynowani właściwościami surowca ludzie postanowili wybudować statek o niebywałej dotąd prędkości i mocy, aby uzyskać więcej energetycznej materii. Pech sprawia jednak, że statek rozbija się, otwierając kosmitom bramkę na zieloną planetę. Tak w skrócie przedstawia się historyjka gry, która była już bohaterem materiału na naszym kanale. Panie i panowie, fani Borderlandsa i Halo, ja jestem Xaorus i serdecznie zapraszam was na szybkie spojrzenie z Firefalla. Ostatni wgląd do omawianej dzisiaj produkcji mieliśmy ponad rok temu, kiedy to faktycznie hype był duży, a efekty mierne. W międzyczasie producent, wsłuchując się w jęki niezadowolonych graczy, przez aktualizację odmienił kompletnie oblicze Firefalla. Od tego czasu faktycznie zauważyłem sporą poprawę opinii na temat gry, ale czy są one prawdziwe? Jak aktualnie wygląda rozgrywka? Zacznijmy naszą zabawę od kreacji postaci. Ta jest minimalistyczna i sprowadza się jedynie do wprowadzenia niku, bo całą resztę na dobrą sprawę ustalamy już wewnątrz gry, począwszy od klas, których tutaj mamy pięć, po aspekty charakteryzacyjne. Trzeba jednak nadmienić, że charakteryzacja tak czy inaczej jest lekka biedna. Mało tu suwaczków, a więcej gotowych presetów. Tym samym nie mamy zbyt dużych możliwości, jeśli chodzi o kreację naszego bohatera. Co do klas, jak mówiłem, jest ich piątka. Znajdziemy tutaj ogromnego tanka, odrobinę delikatniejszego pod względem uzbrojenia żołnierza, postać leczącą pod nazwą biotechnologa, inżyniera, który jest w stanie rozdawać amunicję oraz postać o właściwościach snajpera. Co najlepsze, możemy w trakcie gry maksować każdą z klas, ponieważ mamy możliwość przerzucania się między nimi przy specjalnych stoiskach. Dodatkowo każdy battle frame posiada swoje kolejne poziomy, podstawowe i odblokowywane w dalszej części gry, co daje nam w sumie naprawdę niezłą liczbę grywalnych postaci. Mniejsza jednak o to, jak prezentuje się sama gra, od strony audio i wideo genialnie. Całość wygląda po prostu miodnie o każdej porze dnia. Widoki są rozległe, modele poruszają się płynnie, a animacje podczas walki nie budzą zastrzeżeń. Zdecydowanie widać poprawę i to szczególnie w optymalizacji. Gra śmiga jak marzenie i wyżej wymienione cechy oraz wysokie detale nie sprawiają, że gra chodzi jakby chciała, a nie mogła. Płynność widać na każdym kroku i w tym FireFall zdecydowanie grzebie konkurencję posiadającą równie duży, otwarty świat. A propos świata, jest co pozwiedzać. Pustynie, wybrzeża, dżungla to wszystko przepełnione bestiami, dynamicznymi eventami i klimatem, bo tego nie można Firefallowi odmówić. Dookoła nas fruwają statki, słychać wybuchy, a nieodkryte tereny skrywają misje poboczne oraz nowe wioski rozsypanych po planecie ludzi. Oczywiście po świecie możemy się przemieszczać pojazdami takimi jak jetpacki, auta, okręty latające, motocykle, a nawet lotnie ze stacjami w wybranych punktach całego świata. Częścią z nich będziemy poruszać się za darmo, a reszta umieszczona została w item shopie. Oprócz pojazdów umieszczono tam wszelakie bonusy do reputacji, doświadczenia i tak dalej i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, sklep jednak jest rozbudowany, ale i rozsądny, ponieważ waluty można między sobą wymieniać i kupować w grze, więc nie jest jeszcze tak tragicznie, chociaż mogło być lepiej. Nie zabrakło również konta V I P dającego wszelkie przywileje. I choć wiele rzeczy można osiągnąć za darmo, to mimo wszystko właśnie ten aspekt jest chyba największym problemem owej produkcji.
Dlaczego? Ponieważ monety do I S A są piekielnie drogie, a reszta jest schludna, przyjemnie zaprojektowana i nieliniowa. Raz możemy wykonywać misje z tablicy zwane pracami, raz przejdziemy się do jakiejś instancji, czasami podczas przechadzki natrafimy na dodatkowe zadanie lub wcześniej wspomniane dynamiczne eventy, a jak się nam to wszystko już znudzi, to zajrzymy do walk P V P prowadzonych na specjalnych arenach. Jest co robić, dlatego też gra tak szybko nie staje się monotonna, a największą motywacją do dalszej rozgrywki jest chyba crafting. Odbywa się on poprzez wydobycie surowców, które możemy przeznaczyć na dozbrajanie naszego battleframe'u. Najpierw jednak musimy je odnaleźć. Gdy już obierzemy odpowiednie miejsce z dobrym złożem, zsyłamy naszą kosmiczną, ultranowoczesną wiertarkę. Ta wbijając się z impetem wydziera cenne kruszce, ale również wabi kosmitów. Naszym zadaniem podczas wydobycia jest bronić owej wieży wiertniczej przed atakami bestii, które wraz z postępem stają się coraz liczniejsze i silniejsze. Elementów ciekawych jest masa, więc na koniec klasycznie na szybkości kilka ciekawostek. Mamy dwa tryby kamery, pierwszo- i trzecioosobowe, które naprawdę świetnie sprawdzają się podczas rozgrywki. Questy posiadają dubbing podobny do tego z Defiance, który jest miły dla ucha i nadający klimatu. Przebudowano gruntownie interfejs, który jest w tej chwili dużo bardziej czytelny. Na koniec wspomnę, że do produkcji zaimplementowano naprawdę pokaźną liczbę osiągnięć i perków, które możemy rozbudowywać i edytować, jednak jest to proces czasochłonny. Tak prezentuje się aktualny FireFall. Nie jest on może grą wybitnie świetną, ale z pewnością oryginalną i wyjątkową. Ogromna swoboda w naszych poczynaniach daje spore pole do popisu osobom szukającym niezobowiązującej zabawy. Dlatego też myślę, że FireFall zasługuje na ósemkę, bo widać, że w produkt włożono masę pracy i pomysłowości, chcąc zapewnić potencjalnemu graczowi masę różnorodnej rozrywki. I to tyle ode mnie. Dziękuję wam za poświęcony mi czas. Trzymajcie się ciepło. Pa pa!